Widzicie pewnie Państwo zespół tych dzwonów. W tym miejscu znajduje się ich 18. W latach 1892-94 dokonywano przebudowy katedry, a ściślej rzecz ujmując rewitalizacji, i w ramach tego projektu wybudowano tę wieżę, która jest wieżą neogotycką, i w 1893 roku niejaki Edward Konrad postanowił ufundować karyllon. Karyllon ten składał się wówczas z 17 dzwonów i co godzinę od godziny 6 do 22 włącznie wygrywał melodię pieśni. Pod koniec II wojny światowej dzwony te niestety zostały skonfiskowane przez rząd III Rzeszy i podzieliły los wielu innych tego typu instrumentów muzycznych i zostały niestety przetopione. Wówczas jeden z księży, zresztą protestant, pastor jeszcze tego kościoła, miał powiedzieć, że na zawsze karyllon legnicki zamilkł. Okazało się, że jednak te słowa nie zostały ziszczone, dlatego że po 58 latach legnicki karyllon na nowo zaczyna odżywać. I tutaj ciekawa historia, która rozwija się od 2000 roku. Pewnego wiosennego dnia 2000 roku ksiądz infułat Władysław Bochnak po zakończonej mszy świętej właśnie w południe, wychodząc z katedry, spotyka niemieckiego gościa, który nazywa się Gerard Simon, i podchodzi do księdza infułata, zadając mu pytanie: proszę księdza, chciałbym usłyszeć legnicki karyllon, który brzmiał od 1893 roku. Ksiądz infułat mówi: no niestety jest to niemożliwe, ponieważ ten karyllon nie istnieje, został pod koniec II wojny światowej przetopiony. Wówczas zapytał się ów zwiedzający, co może zrobić, aby przyczynić się do tego, by na nowo powstał ten karyllon. Ksiądz infułat powiedział: najprawdopodobniej będzie to niemożliwe, ponieważ czeka nas potężna inwestycja remontu dachu katedry, na którą Została przeznaczona i będzie przeznaczona bardzo duża suma pieniędzy. Również parafia ma w tym duży wkład. Ale Edward Simon nie dawał za wygraną. Postanowił więc założyć fundację, która zresztą miała swojego protektora w osobie arcybiskupa Alfonsa Nossola, ówczesnego biskupa opolskiego. I fundacja ta postanowiła zbierać pieniądze na odbudowę i rekonstrukcję niniejszego legnickiego carillonu. Udało się stworzyć nowy projekt odbudowy tego legnickiego carillonu. Kierowano się przede wszystkim zasadą powrotu do tego instrumentu XIX-wiecznego, jednakże udoskonalono w trakcie trwania tego projektu <clears throat> pewne wytyczne, w efekcie czego powstał carillon złożony z 18 dzwonów. Został on wykonany w 2002 roku. Patrząc na te wszystkie dzwony, warto zwrócić szczególną uwagę na jeden z nich. Jest to największy z dzwonów, ważący 260 kg. Zresztą wszystkie one razem ważą 1300 kg. Ten waży 260 kg i na nim znajdują się historyczne, najważniejsze dla nas i dla pokoleń informacje dotyczące całego instrumentu. Po pierwsze, znajduje się inskrypcja z logo fundacji założonej przez Gerarda Simona. Logo to zawiera postać świętej Jadwigi Śląskiej, której to fundacja miała też imię, oraz mamy fundatora, imię fundatora Gerarda Simona. Powyżej loga jest łaciński napis, który należy przeczytać, który należy tłumaczyć. Wykonał mnie w 2002 roku, wykonała mnie w 2002 roku firma Royal Eijsbouts z Asten. Jest to holenderska firma, która od XIX wieku specjalizuje się właśnie w odlewaniu dzwonów, zwłaszcza carillonów. Można by powiedzieć, że firma ta jest najlepszą na świecie firmą, która właśnie odlewa carillony. Zapytają Państwo, jakie perełki mamy w Legnicy.
To jest nawet nie tyle, że perełka, nawet brylant. Największy skarb naszego miasta. 18 dzwonów, które pod względem jakości zajmują drugie miejsce w Polsce, zaraz po gdańskim karillonie kościoła świętej Katarzyny. Dlaczego jest tak cenny ten karillon? No, ze względu na walory brzmienia, ale ze względu także na aspekty historyczne. Melodie zapisane i wygrywane w tym instrumencie świadczą o wyjątkowej, jak się okazuje, przyjaźni polsko-niemieckiej, której efektem i zwieńczeniem jest ten karillon. Fundator legnickiego karillonu Gerard Simon zażyczył sobie, aby w repertuarze tego instrumentu wygrywane były dwie niemieckie protestanckie pieśni. Sam był też protestantem. Pierwsza to Ciebie Boże chwalimy i druga Niech z serca płynie pieśń. Pieśni te równie dobrze znane są w polskim repertuarze kościelnym i często wykonywane podczas mszy świętej. Oprócz tego to było życzenie z kolei księdza infułata Władysława Bochnaka, by wybrzmiewała pieśń autorstwa Feliksa Nowowiejskiego Nie rzucim Chryste świątyń Twych. Pierwsza i trzecia część całego przedstawienia to są pieśni kościelne. Natomiast środkowa część została zaczerpnięta z utworu kantaty Tu es Petrus Mariana Sawy, polskiego kompozytora, który był bardzo mocno związany ze środowiskiem legnickim. Środkowa część tej triady to jedna z części kantaty Tu es Petrus Mariana Sawy, która ma bardzo wyjątkowe słowa. Dominus Deus conservet eum. Panie Boże, ochraniaj jego, ochraniaj go. Chodzi tutaj o modlitwę w intencji papieża Jana Pawła II, który był następcą świętego Piotra i który 2 czerwca 1997 roku był na polach legnickich i nawiedził również tę katedrę. Jest to więc swego rodzaju modlitwa nieustannie, bo czterokrotnie każdego dnia wygrywana przez legnicki karillon. Nie mówię do widzenia, ale mówię do usłyszenia. Do usłyszenia w postaci pięknej muzyki z katedry legnickiej.
Musimy wytrzymać. Teraz możesz nagrać ten utwór, który teraz będzie grany.